Tłusty czwartek to wspaniały dzień w naszej gminie. W ten dzień zawsze seniorki pieką pączki, faworki i oponki, roznoszą do sklepów, częstują mieszkańców, przynoszą do urzędu, do jednostek urzędowych. Cieszymy się bardzo z tego święta, dziękujemy za ich pracę i zaangażowanie. Ale tłusty czwartek to nie tylko Zawonia i seniorki z Zawoni, to też mieszkańcy gminy. Wczoraj właśnie w Czeszowie odbyło się pieczenie pączków przez mieszkańców od najmłodszego do najstarszego naszej miejscowości. Gratuluję wszystkim, życzę słodkiego życia, bo zawsze trzeba zjeść pączka, aby mieć wspaniały cały rok.
Co roku w tłusty czwartek organizujemy, seń panie seniorki, pączki, chrusty, oponki. Dzisiaj pączki powstały ziemniaka, z ziemniaków. No i te tra- tradycyjne, no, tradycyjne z nadzieniem marmolada wieloowocowa, różana. No i co? No i chrusty. No i też te chrusty, co z dawna żeśmy zawsze smażyły chrusty, teraz się nazywają faworki.
Przyszłam, bo jest tłusty czwartek. No jak tradycyjnie, co roku smażymy pączki w Goku od iluś lat. No i smażymy pączki, chrustki, oponki. No i dzisiaj przyszłam, bo to tradycja nasza. A takie pączki to też z dawna, z dawna te przepisy mamy i tak pieczemy. Przygotowana jest kawiarenka i później tu przychodzą goście. Kto chce, to może przyjść. Częstują się, chwalą nas. <laughs> Zawsze mamy pochwały. <laughs> Pączek musi być tradycyjnie, ale ja w domu smażę wszystko. I pączki, i chrusty, jak w domu. No i my to zjadamy. Nie no, trzeba zjeść pączków dużo. Jak najwięcej, to wtedy szczęście przynosi. <laughs>